Każdy z nas lubi być chwalony, każdy z nas uwielbia, jak coś o sobie słyszy dobrego, miłego, dzięki temu nastrajamy się do dnia coraz fajniej, lepiej, a co jest bardziej satysfakcjonujące, kiedy to właśnie włączasz swoją ulubioną grę, jaką jest Battlefield, wybierasz klasę medyka i słyszysz, kiedy podnosi defibrylatorem swojego sojusznika, kompana. Dziękuję, mogę na ciebie zawsze liczyć. To są najczęstsze słowa, te, które jeszcze bardziej powodują uśmiech na mojej twarzy, kiedy gram klasą medyka. Ale jaki medyk jest w rzeczywistości, w tym materiale postaram się Wam opowiedzieć. Ja nazywam się Damian, witam Was bardzo serdecznie, znany jako Mayday. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy może, drodzy widzowie, od tego, że większość ludzi nie ogarnia funkcji grania zespołowo, a tym bardziej na czym polega klasa medyka, wsparcia i tym podobnie. Dla nich po prostu, dla takich graczy jest to klasa jak klasa, ma broń, biegnę, strzelam. Ale to dla Ciebie, drogi graczu, dla przypomnienia, to dzięki takiemu właśnie medykowi, którym ja gram, który gra mój kolega, to właśnie dzięki nam masz dobry, fajny, pokaźny wynik, bo Cię podnosimy. Gdyby nie to, że Cię podnosimy, a robimy to z czystej po prostu przyjemności, bo tak powinna wyglądać gra zespołowa, tym bardziej w Battlefieldzie 6. Nie wiem, czy wiecie, ale wreszcie wrócił BF6 do korzeni pod kątem nagradzania gracza za granie zespołowo. To jeszcze bardziej Ciebie powinno zachęcać do tego, żeby grać zespołowo, żeby właśnie podnosić tych ludzi. Bo przecież to Ty jesteś filarem tego twojego czteroosobowego składu, który liczy na ciebie. Jeżeli grasz klasą medyka, spada na ciebie lekkie brzemię i może, słuchajcie, to dlatego w większości przypadków, to co ja gadałem ze znajomymi, klasa medyka jest taka słaba. Dlaczego klasa w ogóle z medyka jest słaba? Ja, słuchajcie, z punktu widzenia gram cały czas, od samego początku bety grałem wyłącznie klasą medyka. I ja zauważyłem, jakiej tu rzeczy medykowi brakuje. Może skupmy się w tym momencie przez chwilę na klasie szturmowca, gdzie szturmowiec ma do zaoferowania dużo więcej, bo mam, słuchajcie, na kolejnej jakby broni zapasowej, już nie mówię o zwykłej po prostu zapasówce, ale dodatkowo ma broń shotgun, ewentualnie możecie to dodać na wyborówkę, czyli możesz takim tym szturmowcem radzić sobie na średni, krótki, długi dystans. Mega fajna sprawa. Znowuż klasa medyka, poza barykadą defibrylatora, no nie ma nic. Dlatego na ten moment bardzo często polecam każdemu używania tego granatu dymnego, bo ten dymny, słuchajcie, naprawdę robi kawał dobrej roboty. Ale do tych dymnych granatów za chwilkę jeszcze przejdziemy i tak powracam jeszcze właśnie do tej klasy medyka. Wydaje mi się, że większość graczy się boi grać tutaj medykiem, bo nie ma dodatkowej czynności. To, że możemy podnosić, ok, fajnie, ale co się stanie, jeżeli podjedzie do mnie duży pojazd? Na przykład też słyszałem takie słowa, fajnie byłoby, gdybyśmy zobaczyli u medyka jakiś granatnik. Ja powiem wam, kochani, że granatnik, ale jaki granatnik? To są, słuchajcie, tylko wyłącznie moje wymysły. Ja bym bardziej wolałbym, żeby ten granatnik był w postaci granatów dymnych. Czyli mamy taki automatyczny granatnik, wypuszczamy sześciostrzałową taką salwę, która powoduje nam typowe wokół nas mleko, chmura dymu i dzięki temu nasz zespół może się szybko przetransportować z punktu A do punktu B. Przykładowo. Więc żaden granatnik typowo, żeby niszczyć pojazdy, jakoś tutaj nie wyobrażam sobie, żeby to medyk miał. Bardziej chciałbym, żeby ten medyk był typowo właśnie taki w boju, ale właśnie typowo zespołowy, czyli dajemy cały czas wsparcie amunicji, dajemy cały czas wsparcie apteczek, dużo dymimy. Jest właśnie ten problem, kiedy wchodzimy na punkt, bardzo mało osób dymi. Bardzo mało osób dymi. Ja wiem, że do dyspozycji każda klasa ma tutaj granat dymny. Zachęcam do grania dymnym. Naprawdę fajna sprawa. Co a propos tych dymnych, jeszcze tak właśnie wcześniej mówiłem, te gry dymne, zauważyłem, są na ten moment dla mnie bardzo kiepskie, bo bazuję cały czas tutaj i dobrze zapamiętałem, jak działały granaty dymne w Battlefieldzie 5. Kiedy puszczało się dymny, z automatu tworzyła się potworna chmura mleka, która naprawdę była bardzo efektywna. W przypadku Battlefielda 6, no ta chmura tego mleka no nie jest na tyle satysfakcjonująca, tak? Jest coś tam, ale mimo to potrafię dostawać obrażenia, a nawet obrażenia śmiertelne i dość często się zastanawiam, w jaki sposób ktoś mnie widzi przez dym. Ale granaty dymne, mówię, na ten moment, mimo to, jakie są, czy one się aktywują szybko, czy powoli, używajcie, bo to sprawi wam, że faktycznie będziecie bardziej nieuchwytni, wejdziecie szybciej na ten cel, a jeżeli twój cały zespół dymi, no dymne są, słuchajcie, naprawdę bardzo kluczowe w Battlefieldzie, od zawsze. Dymny to dymny. Dlatego wydaje mi się, że w tych dniach betowych, co zauważyłem, tą całą otoczkę nowych graczy, bo to się, słuchajcie, bardzo zauważa, kiedy jest to gracz typowy Battlefielda, kiedy ci wchodzi na punkt, osłania cię, rzuca ci co chwilę wsparcie apteczki, no to widać, że to jest osoba obyta, mimo to, że może mieć umiejętności słabe, może mieć gdzieś przykładowo bardzo mało fragów. Ja zawsze powtarzam, w Battlefieldzie tu nie chodzi o fragowanie. Od zawsze chodziło o właśnie wyłącznie o granie zespołowo. Dość często zauważałem nawet rzeczy takie, że ktoś był nawet nade mną, gdzie ja nawet, słuchajcie, miałem dość pokaźny wynik, myślałem, że mam dobrą ilość punktów, a ktoś, ja patrzę, ma 4 fragi, 30 razy zginął i on jest, słuchajcie, wyżej ode mnie. Dlaczego? Bo grał zespołowo więcej ode mnie. To i to się właśnie ceni. W przypadku właśnie tej nowej publiki, która przyszła w czas której trwającej bety, ewidentnie widać, że to są osoby z Call of Duty. Dlaczego ja tak się wziąłem na tych graczy? Sam przecież też grałem w Call of Duty, byłbym hipokrytą, gdybym powiedział, że tak nie było. Sam, słuchajcie, grałem i wiem doskonale, jak jest tam. W przypadku właśnie Black Opsa 6, kiedy była premiera tej gry, BO6, rozgrywałem tam swoje mecze i grało mi się, słuchajcie, przez jakiś czas dobrze. Grałem, słuchajcie, dość często tryb dominację, bo to jest właśnie typowo taka zespołowa, szybciej można było robić sobie level, bo dużo punktów się nabijało w meczu, tak? Ale w pewnym momencie powiedziałem sobie dość. Mówię do znajomego, mówię, kończymy tą rozgrywkę, mówię, bo to nie ma sensu, tylko ja i ty wchodzimy na flagę, Na flagi, a nikt z naszej po prostu strony nie chce po prostu podjąć się jakiejkolwiek rywalizacji, wejść na tą flagę. Co za tym idzie? Czyli już sam doświadczyłem tego, co się dzieje w nowej części koda, to co się działo nawet wcześniej w kodzie, że wiara jest nauczona granie wyłącznie tylko pod kile. I to bardzo, słuchajcie, razi w oczy i to naprawdę widać szybko w Battlefieldzie, który gracz jest typowym BF-owcem, a który jest, przychodzi osoba z Call of Duty, która leci na fragi. Dlatego bardzo się cieszę, że w tym przypadku znowuż wrócił system nagradzania gracza za to, nie, że ty dużo fragujesz, tylko za to, co robisz dla zespołu. Dlatego medyku drogi, nie bój się tego, że ty zginiesz. Od tego byłby drugi medyk, który cię by podniósł. Tak wygląda gra zespołowa. To właśnie dzięki temu, że będziesz właśnie częściej nas podnosił, będziesz bardziej fajniej się czuł. Dałem swojemu zespołowi więcej do zaoferowania. To właśnie dzięki mnie możemy przejść z flagi na flagę. Bo zauważ to, że ty nawet kiedy widzisz randoma niebieskiego na ziemi, który, a przejdę koło niego obok. Dość często, słuchajcie, zdarza się też tak, że ja też tak robię, że przechodzę, bo nie jestem w stanie wszystkich naraz podnieść. Ale zauważ to, kiedy podniesiesz takiego randoma, a może to jest ostatnia osoba, która leży z jego składu. Podniesiesz jego, za chwilę na nim się poodradzają jego sojusznicy, wtedy już macie ośmioosobową przewagę na miejscu, gdzie jest flaga. Więc warto, warto naprawdę dość często podnosić nawet niebieskich. Tym bardziej, że to właśnie dzięki temu jesteś nagradzany cały czas w kółko, powtarzam, z punktacją. Naprawdę twoje punkty lecą i w tabeli, i też twój exp leci, więc wydaje mi się, to jest bardziej przyjemniejsze niż zdobywanie fraga. Bo frag tak naprawdę jest, owszem, w Battlefieldzie 6 bardzo przyjazny, jest fajne uczucie, kiedy oddamy ten strzał, jest bardzo fajny feeling tego strzelania, bardzo mi się to wszystko podoba, ale jednak kiedy podniosę tym medykiem tą osobę, no słuchajcie, to jest taka przyjemność, bo wiem, że w tej grze o to właśnie chodzi, o tą właśnie grę zespołową, dlatego starajcie się nie bać. To, że po prostu nie ma takiego jakiegoś super przesadzonego, nie wiem, shotguna na tej klasie, to nie znaczy, że nie dacie sobie rady. Jeżeli macie do dyspozycji defibrylator i właśnie ten granat dymny, to jest wasza właśnie rola. Od tego właśnie jest medyk. To właśnie dzięki tobie ten twój zespół może wysoko zajść, a ty razem z nim. Dlatego klasa medyka jest, słuchajcie, bardzo tutaj taka ikoniczna. To jest konik Battlefielda 6, który musi być szybko rozwiązany, żeby troszeczkę tą klasę w jakiś sposób lekko polepszyć, żeby ta klasa była brana też pod uwagę przez innych graczy, żeby ci gracze nowi może nie bali się grania medyka, bo ja mówię, to już jestem już stary koń, jeżeli chodzi o Battlefielda, więc czy ten medyk miałby jakieś granaty dymne, czy nie, to i tak, i tak ja będę sobie radził, ale widocznie nie wszyscy chcą ponosić, bo nie wszyscy po prostu starają się to zrozumieć, o co tu tak naprawdę tym wszystkim chodzi. A chodzi właśnie o to, żeby być fair wobec samych siebie. Więc mówię, no póki co tak jest, tak było w 42. W 42 to ja nie pamiętam, żeby ktoś mnie w ogóle podniósł.
Tam randomy przebiegały mi normalnie po głowie, tutaj dość często, ale też się zdarza, że też i byłbym hipokrytą, gdybym powiedział, że nikt nie podnosi. Zdarza się, słuchajcie, że jakiś tam random z innej drużyny podniesie mnie, niebieski, tak? Ale to już mówię, to są osoby, które ewidentnie miały do czynienia z właśnie Battlefieldem już kiedyś. Ale na ten moment dość często, gęsto wiem, że to są gracze kodowi, dlatego kochani, nie bójcie się tego, grajcie medykiem, bo jest naprawdę bardzo fajna klasa, tym bardziej, że to jest klasa, która jest filarem właśnie w tym momencie w gierce, która to właśnie jest najwięcej daje nam tutaj bonusów, czyli jesteśmy wsparciuchem, dajemy amunicję, dajemy apteczki, dajemy bezpieczeństwo naszej drużynie i to właśnie na tobie ten cały ciężar tego brzemia czteroosobowego twojego składu, jak i nawet i tych randomów właśnie jest. Dlatego, kochany, drogi widzu, mam nadzieję, że troszeczkę mnie zrozumiałeś. Tyle ode mnie. Pozdrawiam was serdecznie. Pozdrawiam jeszcze raz. Siema, cześć.